Sam mógłbym ci to powiedzieć.
A, ale nadal mi się to nie podoba.
Naucz mnie...
Cóż, no to mamy problem.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Wszystko jest możliwe.
Nie jesteś.
Wątpię, czy masz rację.
Nie jesteś na.
Wiem, człowieku, wiem.
Nie.
A, ale nadal mi się to nie podoba.
Gorzej już być nie może.
A, niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Nie ma tu nic ciekawego.
Masz już listy? Jeśli nie, to lepiej się pospiesz. Zaczynam mieć co do ciebie wątpliwości.
Masz pięć listów polecających. Teraz mi ufasz?
Oczywiście. Czuję, że nadchodzą lepsze czasy.
A teraz posłuchaj mnie uważnie.
Mam coś do powiedzenia.
Naprawdę nie mamy czasu.
Zaczekaj. Mój brat musi przy tym być.
Dlaczego?
Razem władamy naszymi ziemiami. Musimy wciągnąć go w nasz wielki plan.
Gdzie on jest?
W tej chwili jest w Geldern.
Dobrze. Natychmiast kogoś po niego wyślij. Nie mamy czasu do stracenia.
Musisz iść do Geldern i przyprowadzić go tutaj.
Ja? Dlaczego? Czemu nie posłaniec?
Nie mamy już posłańców. Zaginęli dawno temu. Pewnie są w jakimś orkowym lochu, cierpiąc niewyobrażalne męki. Ale ty nie padniesz ofiarą byle orków.
To marnotrawstwo mojego czasu.
Rozumiem cię, lecz bez niego nie możemy ruszyć dalej.
Dobrze. Pójdę. Nauczysz mnie walki?
Nie masz dość.
I Innos przemówił do wiecznego wędrowca. Odłóż swój kostur. I w jego miejsce Innos dał mu berło. I wieczny wędrowiec został jego sługą. I Innos obdarzył go częścią swej boskiej mocy, aby mógł powstrzymać Beliara. I mocą tą był ogień, i miał nad nim władzę. Naucz.
Nie jest.
To ty! Myśleliśmy, że nie żyjesz. Gdzie jest Xardas?
Później odpowiem na twe pytania. Mamy większe zmartwienia.
O co chodzi?
Anok i ja potrzebujemy cię w Silden.
Czy z moim bratem wszystko w porządku? Nasiliły się ataki orków?
Wszystko w porządku, przynajmniej na razie. Jestem tu, aby przywrócić porządek w tej krainie. Twój brat do mnie dołączy pod warunkiem, że także to zrobisz.
Byłoby dla mnie zaszczytem wsparcie mego brata i ciebie w tej szlachetnej misji, lecz w tej chwili nie mogę z tobą pójść.
Dlaczego nie?
Mój brat powierzył mi ważne obowiązki.
Zanim ich nie dopełnię, nie mogę się stąd ruszyć.
Jak w Myrtanie może panować pokój, kiedy rządzą nią tak ograniczone umysły? Pozwól, że pomogę ci w obowiązkach. Nie mamy czasu do stracenia.
Mój szpieg musi wrócić cały i zdrowy. Trzeba zebrać podatki od moich obywateli. Trzeba też odeskortować ważną karawanę opuszczającą Geldern i natychmiast zniszczyć obóz orków.
Dlaczego ta karawana jest taka ważna?
Ma zapasy, które musimy wysłać do Silden, nim sami tam wyruszymy.
Jakie zapasy?
Naszą najlepszą rudę i broń.
Jak wyślecie te zapasy? Kto poprowadzi karawanę?
Kupiec zwany Hamlar. Karawana kupiecka jest gotowa do wyruszenia do Geldern. Trzeba ją eskortować do pewnego miejsca, ale bądź ostrożny. Po drodze możecie mieć kłopoty.
Zakładam, że masz tak małe siły, że nie możesz przydzielić nikogo do tego zadania i chcesz, żebym ja się tym zajął.
To dla dobra Myrtany.
Tylko ja wiem, co jest dobre dla Myrtany. Nie próbuj... Ach, pójdę już. Co się stało z twoim szpiegiem?
Poinformowano mnie, że ten szpieg, mój najlepszy, może być w tarapatach.
Jak on się nazywa?
Clovis od dawna nam służy.
Gdzie go wysłaliście?
Do Trelis. Anok wysłał go tam, żeby obserwował orków.
Masz więcej informacji na temat miejsca pobytu Clovisa?
Cóż, Torus trzyma więźniów w miejscu znajdującym się w pobliżu zamku i areny. Tam może być Clovis.
Czy Clovis przesłał jakąś informację, zanim zniknął?
W ostatniej wiadomości informował, że w Trelis spodziewana jest wizyta kogoś ważnego, może jakiegoś herszta. Od tego czasu Clovis się nie odezwał.
Kiedy to było?
Dawno temu. I ani słowa. Obawiam się najgorszego. Mój brat zawsze mawia, cisza zadaje większy ból niż klinga orków.
Rozumiem. Clovis może być przydatny w mojej misji. Ruszam po niego.
Niech Innos będzie z tobą.
Dlaczego przejmujesz się podatkami, kiedy dookoła trwa wojna?
Nasze kufry pustoszeją, a od sześciu miesięcy nie zebraliśmy podatków. Nie możemy ruszyć bez tego złota. Jest nam potrzebne na zakup zapasów. Żywność, mikstury leczące, zbroje i...
Co?
i broń. Idź do wsi, zbierz podatki i daj je Anogowi.
Dlaczego nie wyślesz swoich ludzi albo sług?
Ich także wysłałem na służbę u Anoga.
Czy wiesz, że wielką część mego życia spędziłem walcząc za Myrtanę? A teraz robisz sobie ze mnie chłopca na posyłki?
Proszę, to będzie ostatnie zadanie. Obiecuję.
Kto jest ci winien podatki?
Cornelius, Dylan, Anton, Barnabas, Borys i Meryl. Znasz ich?
Spotkaliśmy się. Pójdę już.
Gdzie jest ten obóz?
Przed Monterą.
Rozpoczęli już jakąś ofensywę?
Nie, ale niemądrze byłoby pozwolić im znaleźć się tak blisko. Są znani ze stwarzania problemów.
Trzeba zniszczyć ten obóz.
Nie, to byłby wielki błąd.
Jak to? Nie rozumiem.
Nie możemy mieć martwych orków na naszej ziemi. To mogłoby rozwścieczyć Thorusa, a wtedy przypuściłby na nas zmasowany atak. Nigdy nie obronilibyśmy się przed atakiem Thorusa.
Wątpię, czy bylibyście w stanie obronić się przed spadającym liściem. Wasze kopalnie wciąż działają?
Tak, potrzebna nam ruda do produkcji broni.
Więc dobrze. Musimy zadbać o bezpieczeństwo kopalń. Trzeba zniszczyć ten obóz. Uda mi się wszystko naprawić, zanim Thorus się dowie. Ruszam.
Niech Innos da trochę rozumu temu szalonemu wojownikowi.
Innos cię nie słyszy. Za to ja tak. Więc licz się ze słowami. Nieciekawe. Nie ma tu nic ciekawego. Ale niektórzy spośród koczowników nie podążyli za Innosem. I lud koczowników podzielił się na dwie części. Ci, którzy podążyli za Innosem, wznieśli wspaniałe świątynie i stali się ludem Warantu, a berło zostało symbolem ich władzy.
Czego chcesz?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
To coś o sztuce kowalstwa. Złamany. Złamany.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Witaj. Mieszkasz tutaj?
Nie poznajesz mnie?
Nie.
Głupcze! Jestem mistrzem wojowników w Geldern. Wszyscy mnie znają.
Jeśli on będzie tak cały czas, nigdy do niczego nie dojdziemy.
Kiedy przechodzę, nawet liście drżą ze strachu.
A może trzęsą się ze śmiechu?
Ha! Widzę, że jesteś mocny w gębie. Może sprawdzisz ze mną na arenie inne umiejętności. Pojedynek!
Dlaczego?
Ha!
Gdyby to było takie łatwe.
Przekonasz się dlaczego. Idź do zarządcy areny i powiedz, aby przygotował naszą walkę.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Kim jesteś? Jednym z mieszkańców Myrtany.
O, rety! Za dużo tu teraz wojowników.
Zwalaj tego na
Mają zły wpływ na moje dzieci. Życzę panu miłego dnia.
Witaj. Szukam pracy. Mogę coś dla ciebie zrobić?
O tak! Możesz nam pomóc. Mamy wielki problem.
Co to za problem?
Nęka nas grupa górników.
Co takiego robią?
Co noc walczą na arenie w Geldern. Strasznie hałasują, wrzeszczą, przeklinają i zachowują się bardzo niegodnie.
Próbowałeś ich poprosić, żeby przestali?
O nie! Omal mnie nie pobili, gdy to uczyniłem.
Tego na
Na szczęście udało mi się uciec.
Dobrze, załatwię to za trochę złota.
Znakomicie! Zaczekaj. Radzę walczyć z nimi tylko za dnia. Po długiej nocy spędzonej na walce będzie ich łatwiej pokonać.
Dobrze, pójdę już.
Nigdy do niczego nie dojdziemy. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Gdyby to było takie łatwe.
Lepiej się nie wtrącać.
Od tej chwili wszyscy musicie przestać walczyć.
Niby dlaczego?
Przeszkadzacie tej nieszczęsnej rodzinie. Żadnych przekleństw, żadnych walk i żadnych wrzasków po nocy.
Lubimy im przeszkadzać i będziemy robić to dalej.
W takim razie dobrze. Teraz ja wam poprzeszkadzam.
Chodź tu.
Hej ludzie, walka! Pokazałeś mu. Hej ludzie, walka! Hej ludzie, walka!
Zmierz się ze mną na...
Nie.
Ciebie to nie obchodzi. Gdyby to było takie łatwe.
Tylko przestań się obijać.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dobrze ci radzę.
Witaj. Szukam informacji.
A ja szukam kogoś, z kim będę mógł się zmierzyć na arenie. Chcesz powalczyć? A może obawiasz się bólu, który ci zadam?
Następnym razem
Zmierzę się z tobą. Pewnie nieźle się przy tym uśmieję.
Ze złamaną szczęką nie będziesz mógł się śmiać. Jeżeli mnie pokonasz, będziesz musiał zmierzyć się z Brenusem. A jeśli wygrasz z Brenusem, staniesz do walki z mistrzem.
Nie zawracaj mi głowy.
Nie ma to jak gorący ogień.
Teraz będziecie mogli spać spokojniej. Wszyscy górnicy dostali nauczkę.
Wspaniale! Oto twoje złoto. Dziękuję, dziękuję. Co tutaj robisz? Przez ciebie moje dzieci chcą teraz zostać wojownikami. Wynoś się!
Jasne, czemu nie?